Już na pewno pan mecenas na ten temat coś więcej powie. Natomiast no, bardzo dużo zajęło nam czasu odczytywanie listy obecności, no i na szczęście udało się tutaj złożyć nie tylko mecenasowi Teteli, ale i mnie, jeszcze innym kilku pełnomocnikom wnioski formalne. Ja złożyłam wniosek o wyłączenie pana przewodniczącego składu orzekającego z uwagi na to, że jest w sporze sądowym ze mną i z radcą prawnym Joanną Botiuk o naruszenie dóbr osobistych, no i stąd ta zmiana. Natomiast sam proces i sama próba tutaj dalej parcia w tą stronę po pięciu latach, no w świetle tych wszystkich dowodów, które już się pojawiły i które mamy i które czarno na białym mówią, że to jest absurdalne po prostu to, co się dzieje i że ci wszyscy lekarze, którzy nas ostrzegali, mieli rację, no to w związku z powyższym, no dla mnie to jest absurd, że my tu w ogóle jeszcze jesteśmy.
Mhm. Dziękuję bardzo. E, Adwokat Arkadiusz Czetela, jakieś wnioski z dzisiejszego, z tego, co się dzisiaj wydarzyło i co dalej może się wydarzyć?
Słuchajcie, plan minimum wykonany. <laughs> Złożyliśmy apel do pana rzecznika, żeby cofnął wniosek o ukaranie. Bez dwóch zdań. Lekarze w dwa tysiące dwudziestym roku, apelując, że nowa technologia, nowe szczepionki stanowią zagrożenie, dzisiaj wiemy z całą pewnością, że mieli rację. To, że maskowanie nie ma sensu, nie wpływa wcale pozytywnie profilaktycznie. Dzisiaj wiemy, że mamy rację, są badania nawet opublikowane w takim czasopiśmie jak Lancet w maju zeszłego roku. Zresztą, co ciekawe, współfinansowane przez same W H O, więc można powiedzieć pochodzące z samej jaskini lwa, mówią, że maski nie miały wpływ na ograniczanie pandemii, nie mają żadnego wpływu znaczącego. Więc lekarze, apelując o przemyślenie tej polityki antykowidowej, mieli rację. Wspomniałem, że plan minimum wykonany, bo rzecznik dzisiaj nie wyartykułował odpowiedzi, czy cofa ten wniosek o ukaranie. Z przyczyn proceduralnych sprawa została odroczona do dwudziestego maja do godziny dziewiątej trzydzieści. Być może nie będzie trzeba się już spotykać, jeśli rzecznik w międzyczasie cofnie wniosek o ukaranie, na co liczymy i mam nadzieję, że tak będzie. Dziękuję.
Oby tak było. Wielkie podziękowania zarówno dla obrońców lekarzy, zarówno dla samych lekarzy, bohaterów, jak i wszystkich, wszystkie, wszystkie osoby, które dzisiaj przyszły wesprzeć lekarzy, zrobiły naprawdę dobrą robotę, a niedługo już kolejna sprawa, bo trzynastego lutego widzimy się w Naczelnym Sądzie Lekarskim. Sprawa dyscyplinarna przeciw doktor habilitowanej nauk medycznych Dorocie Sienkiewicz, prezesowi Polskiego Stowarzyszenia Niezależnych Lekarzy i Naukowców. Za co? Za apel skierowany do dzieci i młodzieży, żeby nie przyjmowały tego eksperymentalnego preparatu. Także zapraszam wszystkich, żeby panią doktor wspierać, która, można powiedzieć, porwała za sobą lekarzy. Ten pierwszy apel był właśnie przez nią, przez stowarzyszenie, przez grupę wokół, która utworzyła Stowarzyszenie Lekarzy napisany, opublikowany. Więc to ona za sobą tą grupę lekarzy porwała i, i musimy ją teraz wesprzeć. Także trzynastego lutego, godzina dwunasta czterdzieści pięć, Naczelny Sąd Lekarski, ulica Sobieskiego sto dziesięć w Warszawie. Jesteśmy z wami, dzielni, waleczni, szlachetni lekarze. Nie pozwolimy, żeby system karał za mówienie prawdy, za obronę pacjentów, za postępowanie w myśl zasady po pierwsze nie szkodzić. Dziękujemy.
Dziękujemy.
A ja mam dyscyplinarkę z akcji H P V.
Uuu.